Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Ja mam na imię Ania i dzisiaj przychodzę do Was z tym. Słuchajcie, to są wszystkie kosmetyki, które wyrzucam. Ostatnio robiłam y, bardzo duże porządki w mojej szafce z kosmetykami. Tyle się tego nazbierało. Y, są też rzeczy, które chciałabym tam y, lekko sprzedać, więc y, to pewnie wystawię gdzie indziej. Natomiast tych kosmetyków się pozbywam i zaraz Wam pokażę, co tutaj jest. Postanowiłam nagrać ten filmik dzisiaj, miałam go nagrywać jutro, ale dzisiaj miałam jechać na cmentarze, ale oczywiście pan kurier postanowił nie przyjechać, mówiąc o piętnastej, że będzie za godzinę. Nagrywam, to jest godzina dwudziesta, jego nadal nie ma, więc bardzo, bardzo miło. Więc zaczynamy, żeby nie stracić tego makijażu i tego, że po prostu ogarnęłam się. Pierwszy produkt, który wyrzucam, to jest First Step Primer Pore Minimizer, to jest Lovely. To jest coś takiego podobnego w formule jak ten mój ukochany korektor z Lovely, duża ta szczoteczka, jest to tragiczne, mam to zbyt długo, pewnie się zepsuło. Kolejny produkt to jest Vichy i to jest Dermablend. Ja mam kolor piętnaście Opal, on po prostu był dla mnie za ciemny. Użyłam go kilka razy latem, po prostu miał dla mnie za duże krycie, robił za bardzo efekt maski, dlatego też się go pozbywam, a tak jak wspomniałam, on już chyba swoje lata ma, więc bez sensu go w ogóle sprzedawać. Może polećmy po podkładach. Kolejny podkład to jest A A Nude Sensitive i to jest podkład, który ma w swoim składzie witaminę E, depantenol, alantoinę do skóry wrażliwej, skłonnej do alergii. On też miał bardzo ciemny kolor i ja go dlatego też y, za bardzo nie używałam. Sama konsystencja, jak widzicie, o, jest y, dość kremowa, taka wydaje mi się wchłaniająca, ale też jego termin przydatności się skończył, więc ja go wyrzucam. Coś, co prawie zużyłam, jak widzicie, to jest Maybelline Affinitone dwadzieścia cztery godziny i to jest y, długotrwały i kryjący podkład. Nasza formuła, formuła zapewnia naturalny efekt oraz trwałość do dwudziestu czterech godzin. Dopasowuje się do mimiki, odporny jest na ciepło, wilgoć, ruch, pot, emocje. Jak widzicie, zużyłam go prawie całego, ale ja go też yy, mieszałam, bo on miał różowe tony. Mój odcień, nie mam pojęcia jaki to jest, bo mi się zmył. Niemniej jednak dawno go nie używałam, ale jak widzicie, kiedyś był naprawdę moim ulubieńcem. Dobra, jedziemy dalej z podkładami. Tutaj mam podkład High yy, Performance Lifting Foundation z Affectu. On jest po prostu na mnie za ciemny, to jest kolor cztery i nigdy po prostu nie będę taka ciemna do tego koloru. Tutaj mam bazę z Bell, to jest Missus, Missus Perfect, baza matująca pod makijaż. Nie używałam jej, użyłam jej może dwa razy, nie spodobała mi się, długo leży, więc uznałam, że należy się jej pozbyć. Tutaj mam z kolei krem tonujący, ultra nawilżający z Olian i to jest odbudowa i nawilżenie. To jest krem, który jest przeznaczony do cery suchej, odwodnionej, o nierównym kolorycie, wrażliwej, skłonnej do reakcji alergicznych oraz dla osób, które mają A Z S albo łuszczycę. Ten produkt jest fajny, w sensie ma bardzo fajny zamysł, bo to jest taki krem tonujący, taki wiecie, B B, ale on się wchłania w skórę, tylko jest problem taki, że on dla mnie jest trochę yy, za ciemny. I potem po nałożenie podkładu na to, no to po prostu by nie działało, jednak yy, widzę w tym bardzo duży potencjał dla osób, które właśnie mają bardzo suchą skórę, a chcą fajnie nawilżyć ją przed nałożeniem makijażu. Dwa korektory. Pierwszy to jest Hean, tego trochę potrząsnę. Radiant Splendor. On był fajny, e, tylko on miał bardzo różowe tony. A tak a propos, on mi się tu chyba właśnie zważył, dlatego go wyrzucam. Chociaż można by było go tu ogarnąć jeszcze. E, niemniej jednak to jest rozświetlający, neutralizujący cienie pod oczami, wypełnia e, zmarszczki. Lubiłam go, e, no ale tak jak wspomniałam, trochę mi się zaczął rozwarstwiać. Mój kolor to dwa Ivory i jego tutaj jest mniej niż połowa, więc też bardzo dobry wynik. E, oczywiście mój e, totalny ulubieniec, korektor Collection Lasting Perfection. Jego Wam tutaj pokazuję, ale on też się pojawi w denku w osobnym filmiku, ponieważ ja nagrywam denka, a to on był w moim takim mini projekcie denko, on się, on się skończył, dlatego jest wyrzucony. Miałam go bardzo długo, ale bardzo go lubię. Jeszcze go kupowałam w Londynie, kiedy on był tutaj niedostępny, więc wyobraźcie, jak długo go mam. Niemniej jednak teraz, jeśli jest dostępny bardziej ogólno, ogólnodostępny w Polsce, bardzo Wam serdecznie go polecam. Ja pewnie y, przyjdzie czas, że go odkupię. Dobra, lecimy dalej. Co ja tutaj mam? Mam tutaj też bazy i podkłady z Bell. One już mają swój czas, ale ja je rzadko używałam. Te ciemniejsze odcienie, które Wam pokażę, używałam jako konturowanie, bo są podkłady w sticku i baza w sticku. Tej bazy szczerze mówiąc nie używałam za bardzo. Widzicie, ona jest taka trochę w kolorze podkładu, więc to mi się tutaj nie podobało.
Tych odcieni mam chyba cztery albo pięć. One były fajne, bardzo kremowe, odcienie były nawet spoko, jak widzicie, one są tutaj używane przeze mnie, ale jakby ja nie przepadam za tą konsystencją i po prostu nie sięgałam po nie. Taki jest jedyny powód tego, że nie używam tych produktów. Tutaj mam Bell Perfect Skin Eyeshadow Base, utrwalająca baza pod cienie do powiek, ona ma taki fioletowy kolor. Całkiem spoko, ale już mi zaczęła schnąć, więc też nie warto ją trzymać. Tutaj mam, jak widzicie, prawie wykończony ten puder matujący taki w kamieniu z Bell Hypoallergenic, ale on też już ma swoje lata, więc jak widzicie, był bardzo często używany, że tutaj ma denko. A kolejny puder to jest taki puder sypki Fixing Matte Loose Powder. Ja go też wyrzucam, ponieważ bardzo rzadko z niego korzystam. On dawał taki efekt strasznej tapety, bardzo matowił. Jeśli potrzebujecie ultra matu, to będzie na pewno produkt dla Was. Z Bell mam tutaj jeszcze Waterproof Matte Eyeshadow. Ja go często używałam jako w ogóle pomadę do brwi, bo on ma taki bardzo fajny, taki szarawo, szarawy odcień, ale on mi też wysechł, więc też idzie do wyrzucenia. Dużo tu produktów z Bell. Z Bell też wyrzucam Secret Garden Beauty Finish Powder. To jest puder, który był kiedyś, kiedyś dostępny w Biedronkach i to jest wielokolorowy puder korygujący, utrwalający. Ja też go używałam kilka razy. Jak widzicie, on tutaj ma różne kolory, które też miały właśnie korygować różne problemy na skórze. Czerwony, różowy, żółty, więc w sumie bardzo fajnie, fa- fajny taki ciekawy produkt i jak na tamte czasy bardzo innowacyjny. Coś, co swego czasu używałam namiętnie, jak widać, on też się pojawi w projekcie Denko. To jest bronzer, również z Bell Hypoallergenic, bronzer powder multifunctional. Mój odcień to jest dwójeczka, jak widzicie, jest prawie do cna wyjechany. Bardzo ładny odcień, taki neutralny, nie daje, nie robi smug, można budować jego krycie i ma właśnie bardzo ładny odcień, więc to też idzie do Denka, ale też Wam to tutaj pokazuję. No i palety mam dwie. Pierwsza, trzy powinna być, mam trzy. Pierwsza to jest So Chic. To są w ogóle dwie marki So Chic. Jedna jest matte, druga jest nude. Jak widzicie, ta matte mi się rozwaliła. Ta nude nie jest rozwalona, ale ja nie korzystam z tych paletek. Średnia pigmentacja, więc nie warto się koło nich zakręcać. Tutaj mam też W siedem The Nude paletkę. Jak widzicie, ona ma tutaj cztery cienie. One są takie bardziej satynowe, to nie są cienie matowe na pewno, tylko ta ich pigmentacja jest bardzo średnia, prawie niewidoczna na e, powiekach, więc też e, się jej pozbywam.
Jeśli chodzi tutaj jeszcze o dwa produkty do twarzy, to tutaj mam dziesięć w jednym Natural Color, lekki krem korygujący przeciw zmarszczkom z Deli. Jego znalazłam w kalendarzu adwentowym w ubiegłym roku. Niestety on jest dla mnie ultra ciemny, więc nawet jak się opalę, nie ma szans, żeby go używać. I tutaj mam Revers, mineralna baza, jest taka zielona pod makijaż. Swego czasu jej dość często używałam. Fajny produkt, dość tani, więc jeśli ona jeszcze jest dostępna, no to się koło tego zakręćcie. Mam tutaj trzy rozświetlacze. Dwa rozświetlacze <clears throat> z Lovely, Gold i Silver. Wyrzucam je dlatego, no, że po prostu jak widzicie są pokruszone, a też teraz kosztują grosze, a poza tym jest rynek rozświetlaczy poszedł na tyle do przodu, a to były takie pierwsze bardzo fajne rozświetlacze, że mam tam jeden, wystarczy mi, a to po prostu wyrzucę, bo z rozsypanych i tak korzystać nie będę. A tutaj mam Bell Hypoallergenic również, to jest Face and Body Illuminating Powder, hipoalergiczny rozświetlacz do twarzy i ciała. On miał taki szampański odcień, jak widzicie. Bardzo fajny, tylko jak widzicie też opakowanie mi się zepsuło, więc żegnam się z nim. On też daje taki bardzo szampański odcień, jak widzicie tutaj taki jasny i bardzo odznaczał mi się na mojej twarzy, więc też to jest jeden z powodów, dla którego się, z, się go po prostu pozbywam i się żegnamy ze sobą. No i teraz nastała dość przepastna kolekcja tuszy do rzęs, produktów do brwi. Pierwszy jest produkt do brwi. I tutaj mamy Astor Brow Booster, to jest taka maskara do brwi, ale ona, y, ja ją średnio lubiłam. Po pierwsze dlatego, że jak widzicie ten, y, ten, y, ta ten szczoteczka, ten grzebyk jest ultra wielki. Po prostu ja sobie mogę rzęsy tym malować, a nie brwi. Po drugie, on tak średnio utrwalał, był bardzo rzadki i bardzo dużo tego produktu się nabierało na tą szczoteczkę. Tutaj mam do brwi też produkt z Rimmela. I to jest Brow This Way. I to jest taki bezbarwny utrwalacz do brwi. Bardzo fajny, ale ja już go mam też trochę i już się tam kończył, więc ja go wyrzucam. To jest totalny w ogóle jakiś fake. To jest masakra. To jest The One Oriflame Eyebrow Marker. Pomalowałam w tym brwi dwa razy. Patrzcie. Nic się nie dzieje. Dzieją się takie ledwo rzeczy, które w ogóle jeszcze te kreski są w środku przeźroczyste. To jest jakaś tragedia po prostu. To jest tragedia, patrzcie. Wywalam to, bo to nawet koło tego się nie, nie, nie kręćcie. No i tutaj mam maskarę. Tutaj mam maskarę z Hean. Creamy Miracle Mascara, ona też będzie w denku, też jest denkowana, bardzo ją lubiłam. Jedyny jej problem był taki, Fajna szczoteczka, to nie jest szczoteczka silikonowa, tylko taka zwykła. Jedyny jej problem był taki, że ona nabierała na tą szczoteczkę ultra dużo tuszu, trzeba było po prostu bardzo uważać i ten tusz, nadmiar tego tuszu ściągać, ale bardzo ładnie pogrubiała, lekko wydłużała i podkręcała rzęsy. To jak lubię maskary z Eveline, naprawdę teraz ta Varietta jest moją ulubioną, tak ta maskara Volume Temptation to jest jakiś po prostu fake. Ona ma taką szczoteczkę, taką trochę klepsydrę, mm, taką mm, bardzo z naturalnego włosia. Ja za takimi nie przepadam za bardzo, ale jakby mm, nie mam tak, że jeśli ona jest z naturalnego włosia, to jej nie użyję. Jeśli by była fajna, to bym używała, ale ta jest po prostu super sucha, super beznadziejna. W ogóle nie widziałam żadnego efektu na rzęsach. Tutaj mam Lovely, bo Eveline, dwie te same maskary, to jest Volume Celebrities i to jest bardzo fajna maskara z Eveline znowu. Ona ma silikonową szczoteczkę, taką w podobnym kształcie co tamta i ona te włoski ma rozstawione tak dość szeroko i ona bardzo ładnie rozdziela rzęsy i je wydłuża. W tej maskarze nie znajdziecie pogrubienia, ale znajdziecie właśnie wydłużenie i yy, po, yy, wydłużenie i rozdzielenie tych rzęs. Bardzo ją lubiłam, jak widzicie, zużyłam dwa opakowania, więc to musi o czymś świadczyć. I ostatnie dwie maskary, to tej maskary w ogóle nie użyłam, przyznam Wam się szczerze. Ja ją znalazłam kiedyś, kilka lat temu w gazecie jako dodatek. To jest Neo Visage z Dermedic Sensitive Eye Black Mascara. Dlatego ją wyrzucam. Ona jest funkielnówka nieśmigana, bo szczerze mówiąc boję się jej użyć po tylu latach, a nie mogę znaleźć na niej terminu ważności. Taka szczoteczka, no nie, nie wiem czy, no pachnie spoko, ale te włoski tych szczoteczek są bardzo długie, więc też mam, miałabym obawy, że byłabym cała brudna y, obok tego, obok y, miała powieki, więc wyrzucam ją, no nie użyłam, moja wina, moja strata, chociaż tyle, że po prostu był to dodatek do gazety, więc nie zapłaciłam za to dużo. I ostatni, moi drodzy, produkt to jest Revers. Mam tutaj Lash Are Ready High Volume Long Mascara, czyli e, tusz do rzęs, który ma nam dawać objętość i wydłużać. Nie robi tego. Taka jest szczoteczka. Ta szczoteczka jest y, taka zwężana ku górze i ona ma bardzo y, blisko rozstawione ząbki, bardzo krótkie. I ta maskara y, wyczesywała, ale nie robiła nic innego. Ani nie pogrubiała, ani nie powiększała, ani nie nadawała objętości, no nic nie robiła. Ładnie rozczesała Wam te rzęsy, coś tam zostawiła na tych rzęsach, ale efekt był naprawdę znikomy, więc również się jej pozbywam. I to jest wszystko, słuchajcie, czego się pozbywam podczas moich porządków w kosmetyczce. Dajcie mi znać, czy Wy też takie porządki robicie, a jeśli tak, to jak często, bo szczerze mówiąc ja Mam taką naturę, że a niech zostanie, a może użyję i tak naprawdę to leży, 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 nowe rzeczy przybywają, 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 a my tych starych i tak nie używamy, więc postanowiłam być twarda w ten dzień i wyrzuciłam wszystko, czego właśnie nie używam przez ostatni rok. Myślę, że na dobre mi to wyjdzie, zrobiło się miejsce na nowe, więc mam nadzieję, że coś tam yy, uzupełnię zapasy. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziłyście ze mną ten czas i że zobaczymy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!